Dzień dobry, witam Was serdecznie. Godzina dziewiąta trzydzieści. Zgodnie z naszym planem rozpoczynamy nasz kolejny live na kanale MiastoMiasto. Aczkolwiek dzisiejsze spotkanie jest spotkaniem nieprzypadkowym, niebanalnym. Mamy dzisiaj specjalnego gościa, gościa, którego mogę nazwać człowiekiem wielu wymiarów. Naukowiec, pisarz, polityk, praktyk, badacz, czyli wicepremier rządu Rzeczypospolitej Polskiej, minister cyfryzacji, pan doktor Krzysztof Gawkowski. Dzień dobry, panie premierze. Już się przełączyłem.
Dzień dobry, bardzo serdecznie witam panie Sebastianie, witam naszych wszystkich widzów.
Panie premierze, takie pierwsze pytanie, zanim rozpocznę moją sesję, którą przygotowałem sobie na nasze specjalne spotkanie. Jeżeli cyfryzacja, która w mojej ocenie zawsze gdzieś tam była takim tematem trochę pobocznym, jeżeli minister cyfryzacji zostaje wicepremierem, to tak jak trochę w dużych korporacjach, przenosimy trochę atencję na obszar, który trafia do zarządu. Czy to oznacza, panie premierze, że teraz cyfryzacja jest jednym z priorytetów polskiej gospodarki?
Atencja rządu Rzeczypospolitej Polskiej to przede wszystkim poszukiwanie równowagi, zrównoważonego rozwoju, takiego jak w rządzie, takiego i w samorządzie. Myślę, że cyfryzacja dzisiaj jest tym miejscem, które otacza opieką wiele obszarów państwa, od polityk społecznych przez edukację, zdrowie, rozwój regionalny, obronność, administrację, formaty związane z małymi i dużymi sprawami dla lokalnych społeczności. Więc to nie jest tak, że coś wzmacniamy, po prostu coś, co od lat powinno być w miejscu wzmocnienia dla całego krajowego systemu władzy, dostało odpowiednie miejsce. Cyfryzacja jest ważna, była ważna, a będzie jeszcze ważniejsza. Widać to po tych wszystkich sprawach dotyczących danych, które zbieramy, możliwości ich przetwarzania i wnioskowania dzięki algorytmom, sztucznej inteligencji, która wchodzi w nasze życie mocnymi i szybkimi krokami, a do tego wielu regulacji, regulacji prawnych, które są i tworzone w Unii Europejskiej, a w Polsce muszą być implementowane, wdrażane, aż po polskie regulacje, które nas też dotyczą. No i oczywiście w tym procesie wagi spraw dotyczących cyfrowego świata jest bardzo ważna też kwestia tego, co byśmy nazwali bezpieczeństwem. W naszym wymiarze to cyberbezpieczeństwo, bo nie da się wdrażać polityk cyfrowej przemiany Polski, poszczególnych obszarów bez takiego myślenia, jak to zrobić, żeby dla użytkownika końcowego, dla obywatela było bezpiecznie.
To wobec tego dziękuję bardzo. Znaczy ja zawsze szukam tego pierwiastka tej cyfryzacji w każdym obszarze, każdego wymiaru, w którym funkcjonujemy jako społeczeństwo i cieszę się bardzo, przyznam się jako taki trochę nerd technologiczny od lat związany z technologią, że cyfryzacja no, ma swoje miejsce, patrząc na strategię, na rozwój oraz na osoby, które się zaczęły tą, tym obszarem zajmować. Panie premierze, moje pierwsze pytanie, ponieważ tematyka Smart City, bo nasze spotkanie jest poświęcone dzisiaj Smart City, inteligentnym miastom. Ona nie jest panu obca, wiem o tym, patrząc na, zarówno na, na pana artykuły, ale również i na aktywności badawcze. Czym dla pana osobiście jest to inteligentne miasto? Jak pan je definiuje i co pan w nim takiego ciekawego znajduje?
Inteligentne miasto to miasto bliskie obywatelowi. Tak to traktuję, chociaż widzę oczywiście przemiany tej teorii i Smart City dziesięć czy piętnaście lat temu, to piętnaście lat temu, gdzie indziej, dziesięć lat temu, gdzie indziej, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku gdzieś indziej bym umieścił. Zresztą te teorie dotyczące Smart City się zmieniały od Smart City jeden zero aż po dzisiejszą koncepcję Smart City cztery zero, a może już nawet dalej, bo też zaczynają te wszystkie rzeczy ewoluować w kierunku Smart City pięć zero i przyszłości tego, jak sztuczną inteligencję wykorzystamy. Więc Smart City traktuję jako miasto bliskie obywatelowi, które łączy obywatela z, poprzez technologię z możliwością wykorzystania tych wszystkich obszarów, które funkcjonują w mieście. Byłem radnym przez osiem lat w gminie, w gminie Wołomin i tą gminę Wołomin poznawałem w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące dziesiątego. To poznanie gminy było wtedy na innym poziomie, bo ta maska informatyzacji była jeszcze daleko od tego, co dzisiaj rozumiemy i co znamy, ale już wtedy obszary dotyczące informatyzacji miejskiej w takim rozumieniu Smart City jeden zero były coraz mocniej obecne, między innymi przez monitoringi miejskie. Później ta ewolucja postępowała przez dwa trzy zero, aż po tkankę społeczną, która dzisiaj w Smart City jest najważniejsza, to znaczy to ludzie mają decydować, jak wykorzystywać postęp technologiczny, dlatego żeby im się żyło w swoich małych i dużych ojczyznach lepiej. Bo małe gminy i duże miasta, metropolii, które wdrażają Smart City i małe miejscowości, które używają Smart City, to dzisiaj już standard w Polsce. Coraz więcej gmin w jakiś sposób, podkreślam, w jakiś sposób wykorzystuje cyfrową rzeczywistość do tego, żeby poprawić życie swoim mieszkańcom. Realizuje to lepiej, gorzej, bo też trzeba uczciwie powiedzieć, że brakuje trochę zasobów do tego, żeby to realizować na takim samym poziomie jak w wielkiej metropolii, takiej jak Warszawa, Kraków, Gdańsk, no i w małych miastach, które mają czasami po kilkanaście tysięcy ludzi, ale wszyscy próbują, a państwo jest od tego, między innymi resort cyfryzacji, między innymi resort rozwoju regionalnego, między innymi rząd, żeby tą wspólną tkankę miejsko-cyfrową dawać jej jeszcze możliwości szybszego rozwoju.
Panie premierze, patrząc na to, na to, co pan przed chwilą y, przytoczył, y, jak patrzę sobie na w ogóle innowacyjność naszego kraju, na to, że jednak w tych y, topowych dziesiątkach się raczej nie znajdujemy, to czy cyfryzacja w ogóle, digitalizacja, ten postęp technologiczny, patrząc na tą sytuację, gdzie jesteśmy, szczególnie w odniesieniu do tych małych, dużych, średnich polskich miast, czy może być tym lewarem innowacyjnym, czy może pchać tą naszą, ten nasz kraj plus te nasze samorządy, miasta jednak do czołówki tych innowatorów?
Cyfryzacja będzie podbijała gospodarkę i będzie towarzyszyła gospodarce tak samo jak kiedyś na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego roku maszyny parowe, a później dziewiętnastego i dwudziestego wieku elektryfikacja. Dzisiaj cyfryzacja jest tą samą tkanką, która będzie łączyła te wszystkie miejsca w jedną wspólną całość. To znaczy, jeżeli ktoś uważa, że jest w stanie wyłączyć się z przestrzeni cyfrowej tkanki miejskiej, to myślę, że już niedługo wszyscy będą wiedzieli, że nie są w stanie. I dzieje się to na różnych poziomach tego, co wdraża rząd, na poziomie chociażby usług i dostępności, przez mObywatela, przez to, że na przykład mamy dostęp do e-recepty w opiece, w obszarze opieki zdrowotnej, przez to, że możemy korzystać z różnego rodzaju funkcjonalności edukacyjnych, chociażby przez dzienniczki elektroniczne naszych dzieciaków. To wszystko przecież kilkanaście lat temu nie było do pomyślenia, więc ja, ja nie mam takiego poczucia, że dzisiaj muszę, muszę powiedzieć, że Polska jest za, zapóźniona strasznie cyfrowo i że e, musimy dzisiaj wiele odrobić. Musimy nadrobić, to znaczy cyfryzacja musi wejść do priorytetów myślenia, jak nowoczesne państwo zbudować, a rząd Donalda Tuska chce budować nowoczesne, nowoczesne państwo, które będzie priorytetem dla takiego kierunków rozwoju, jak wykorzystywanie technologii i cyfryzacji. Zresztą w Smart City wykorzystywanie tych technologii jest na różnym obszarze. To, to nie jest tylko tak, że mówimy o wykorzystaniu tego, co jest e-administracją, bo e-administracja w rozumieniu dostępności usług w urzędzie dla obywatela rozszerzała się będzie, to jest oczywiste. Ale i urzędy chcą to robić, ale tkwi w interoperacyjności, w wykorzystaniu tego na przykład, jakie mamy dane dotyczące powietrza w mieście, dotyczące tego, co się dzieje z wodą w mieście, jak obieg zamknięty dotyczący śmieci wygląda, co zrobić, żebyśmy doprowadzili do tego, żeby transport w mieście był lepiej zorganizowany, jak wykorzystać zasoby na przykład ludzi poruszających się ekologicznymi środkami transportu i tak dalej, i tak dalej. To, to jest nowoczesne smart city, w którym ten kapitał społeczny jest tak wykorzystany, że to ludzie wskazują kierunkowo, co powinniśmy robić. A w Polsce oczywiście bym chciał, żebyśmy jeszcze szybciej się rozwijali, żeby cyfryzacji było jeszcze więcej, ale chciałbym, żeby ona była też blisko ludzi. To znaczy nie chciałbym, żeby pojawiło się takie myślenie, że cyfryzacja jest dla kogoś wykluczeniem. A dzisiaj niestety w wielu miejscach jest. To znaczy wykluczenie cyfrowe na poziomie tego, że jakaś część starszego społeczeństwa nie umie, nie rozumie, nie miała okazji i to nie jest żaden zarzut, to jest po prostu no, rzeczywistość. Jeżeli mamy obywateli, którzy się budowali swoją teraźniejszość, tą najbardziej zawodową w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, to, to nie mieli dzisiaj możliwości tego poznania, albo kończyli tą aktywność na początku dwudziestego pierwszego wieku, no dzisiaj mają po siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt lat, no i cóż takiego, no po prostu nie są wdrożeni w to, co ich wnuczkowie, czyli w szybki dostęp do sieci, w umiejętność wykorzystania różnego rodzaju aplikacji, które ułatwiają im życie. Więc musimy zadbać, tak jak w samorządzie i w Polsce przy cyfryzacji, o zrównoważony rozwój. Uważam, że to jest bardzo ważne. Jeżeli nie będziemy pamiętali o zrównoważonym rozwoju, to możemy doprowadzić do tego, że ktoś będzie się czuł wykluczony. A Ministerstwo Cyfryzacji ma zabezpieczać wszystkich, a nie mówić, że tylko gonimy do przodu. Więc nadrabiać będziemy straty, będziemy robić to szybko, ale i odpowiedzialnie.
To teraz takie pytanie od razu pod kątem, panie premierze, tej naszej sytuacji samorządowej w Polsce. Mamy w Polsce ponad dwa tysiące czterysta samorządów. Mamy powiaty, gminy, miasta, województwa, urzędy marszałkowskie. Mamy dosyć taką rozdrobnioną i dużą strukturę samorządową. Patrząc teraz na to, że jednak trochę żyjemy, użyję takiego dobrego ostatnio, odwołam się trochę do, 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 znaczy dla mnie do komedii, która mnie trochę rozbawiła, czyli tysiąc sześćset siedemdziesiąty rok na, na Netflixie, gdzie mamy ten, tego postać, tego szlachcica, sobie pana, który decyduje o wszystkim, co dzieje się u niego w zagrodzie. Trochę odniosło to trochę do tej takiej naszej Polski samorządowej. Czyli jednak bardzo często w tych swoich małych ojczyznach, w tych swoich małych gminach, miastach, bardzo często działamy trochę tak niezależnie, aż za bardzo czasami, tym bardziej w dobie technologii, która powinna być współdzielona, która powinna być, nie wiem, która powinna łączyć bardziej, a nie budować jakieś takie samodzielne wyspy. Jaki pan ma pomysł, panie premierze, na to, żeby jakoś tą Polskę mniejszą szczególnie, jednak mamy tych, tych takich samorządów gminno-wiejskich najwięcej w Polsce, w jaki sposób łączyć tutaj, nie pozwalać na taką właśnie trochę wykluczenie przez niesłuchanie, niewspółdziałanie, niedziałanie wspólne.
Mógłbym zamknąć odpowiedź na Pana pytanie dwoma słowami. Wyrówno, wyrównywać szanse. Ale ta odpowiedź wyrównywać szanse jest tak pełna i niejasna, że chcę ją uzupełnić, ale cały czas powtarzając. Wyrównywanie szans to jest dzisiaj najważniejsze wyzwanie zrównoważonego rozwoju. Jak te szanse wyrównywać? Otóż państwo musi służyć, dawać szanse na to, żeby i miasta, i włodarze, i mieszkańcy miast mieli świadomość, że są miejsca, usługi, które są takie kierowane do wszystkich, a nie tylko do określonych grup. Czyli na przykład tworzyć programy, wskazywać, jak dobrze wykorzystywać technologie w obszarze rozwoju, inteligentnego rozwoju i gospodarowania infrastrukturą miejską dla ludzi. Wyobrażam sobie to tak, że tworzymy pewne ramy dotyczące wykorzystywania wielkich danych, zbiorów danych. No bo te zbiory danych są dzisiaj w każdej gminie, często nie mają swoich swoich miejsc, które by były dobrze przetwarzane, ale są. W wielu gminach dane stanowią problem, bo nikt nie wie, jak je dobrze zabezpieczyć, a nikt się nie zastanawia, jak je przetwarzać. Więc to, co powinno towarzyszyć takiej pierwszej przewodniej myśli, to odpowiednie wykorzystywanie danych do tego, żeby mądre z nich wnioski wyciągać i na nich pracować. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to odpowiedzialność za infrastrukturę informatyczną w samorządach. Dla mnie to jest coś równie ważnego jak infrastruktura informatyczna państwa. Te dwie, te dwa elementy muszą z sobą iść w parze, bo rząd i samorząd to jednak wspólna tkanka zarządzania państwem i mówienie o tym, że będziemy dokonywali korekt, zmieniali infrastrukturę informatyczną państwa, a nie będziemy pamiętali, że w parze z tym musi iść zmiana infrastruktury samorządowej i tego wszystkiego, co jest gdzieś na samym dole, będzie błędem, dlatego że te podatności będą coraz większe, jeżeli chodzi o na przykład cyberataki. Państwo będzie się broniło, a samorządy się nie będą broniły. I my musimy samorządom dawać takie możliwości. Zresztą już je realizujemy, na przykład jeśli chodzi o projekty takie jak cybersamorząd, gdzie szkolimy, jeżeli chodzi o możliwość usług. Po, po trzecie, musimy kształcić specjalistów i namawiać ludzi, żeby zaangażowali się czy angażowali się w rozwój Smart City, bo dzisiaj na poziomie małych gmin, jeszcze nie mówię dużych miast, ale małych gmin po prostu takich ludzi brakuje, którzy będą przychodzili z wizją pewnej strategii rozwoju Smart City, pewnej wrażliwości na to, jak technologia powinna iść w parze z rozwojem człowieka, pewnej wrażliwości, że technologia to nie znaczy zainstalować kamery w urzędzie albo w mieście, zrobić studio zarządzania tym, że będzie ktoś miał podgląd, tylko wiedzieć, jak kapitał społeczny z tego wykorzystać. I ja sobie tak wyobrażam myślenie o nowoczesnym samorządzie, który jest zrównoważony i szanse są równe. Zresztą jedno z pierwszych spotkań, które tutaj odbyłem w ministerstwie, to było spotkanie z grupą przedstawicieli wszystkich grup samorządowych, czyli Unią Metropolii, Związkiem Miasteczek Polskich, Związkiem Miast Polskich, Związkiem Powiatów. Rozmawialiśmy o tym, jak wspólnie rozwiązywać problemy, gdzie zidentyfikować to, że niektóre samorządy potrafią się świetnie rozwijać. Najczęściej są to te samorządy, które mają dużo pieniędzy, a jak pomóc tym, które mają mniej pieniędzy, a mają ambicje. I dla mnie spełnianie ambicji tych, którzy mają chęć się rozwijania, ale nie mają pieniędzy, to jest też odpowiedź na to, jak im dobrze podpowiadać. To ostatni element tego wyrównywania szans, to ministerstwo powinno stać się hubem podpowiedzi, jak dobrze wykorzystywać dobre praktyki, które gdzieś tam w samorządach się pojawiają. I jeżeli będę mógł pracować nad tymi projektami długo, to na pewno będę realizował wszystko, żeby samorządy mogły dzięki wzajemnym dobrym praktykom sobie pomagać.
Wyjął pan trochę mi z ust dobre praktyki, bo to było jedno pytanie, które się wiązało z tym właśnie, w jaki sposób przekazywać, jak zachęcać. Obserwuję, przyznam się, często e, wszystkie aktywności, które dzieją się po stronie Ministerstwa Cyfryzacji. No i faktycznie miasta zagościły w Ministerstwie Cyfryzacji, począwszy od Związku Miast Polskich, Związek Gmin Wiejskich, jakby ci widać, że ta, że ta dyskusja rozpoczęła się, co osobiście mnie cieszy, bo faktycznie ja współdzielę zdanie, że brakuje w Polsce dobrych praktyk. Panie premierze, kolejne pytanie. Sztuczna inteligencja, blockchain, internet rzeczy, czyli to wszystko, co jest, czym żyje Generative A I ostatnio zresztą powstało ciało, które będzie pracowało przy Ministerstwie Cyfryzacji, jakby te wszystkie nowości technologiczne, które dzieją się wokół nas. No i pytanie, w jaki sposób, panie premierze, przekuć te hasła, te rozwiązania na realne usługi mieszkańców miejskich, żeby one nie pozostawały tylko, tak jak też, też pan wspomniał chyba o tym, że zainstalujemy sobie jedną kamerkę, wykorzystamy jakąś jedną aplikację i mówimy, jesteśmy smartni, jesteśmy inteligentni, a tak naprawdę nie jest. Jaki pomysł, panie premierze, żeby jednak, żebyśmy my wszyscy czuli tego benefit i ci wykluczeni, mniej wykluczeni i młodzi przede wszystkim, żeby w tych swoich małych ojczyznach zostawali.
Przede wszystkim umiejętność wyobrażenia sobie, że małe miasto może rozwijać się tak jak wielkie miasto i nie zawsze chodzi tylko i wyłącznie o infrastrukturę, pieniądze, bo my często zbieramy jakąś, jakieś dane, a nie wiemy, że możemy z nich korzystać. Rozwój infrastruktury, powiedział Pan o internecie rzeczy, to tak naprawdę umiejętność wyobrażenia sobie, jak dużo sensorów nas otacza, jak dużo tych sensorów zbiera dane o nas i jak później możemy je dobrze wykorzystywać. W większości gmin w Polsce, gdzie mamy do czynienia z oczyszczalniami, mamy też integrację danych dotyczących tego, jak kto korzysta z wody, jak to wygląda, jeżeli chodzi o systemy oczyszczania, no i jak moglibyśmy na przykład usprawnić albo jak nauczyć obywateli, jak korzystać z zasobów wodnych, które są w gminie. No, często tego nie robimy, bo po prostu nie wiemy, że to mamy. Nie wiemy, jak to dobrze zrobić, że to wcale nie są miliony złotych. A one i tak tam są, bo wcześniej ktoś jakby dokonywał zmianę na oczyszczalni, czy jakaś była inwestycja, to te zasoby się pojawiły, tylko po prostu nie były w żaden sposób sobie sobą połączone, nie było tej interoperacyjności. No i te też opowieść o tym, jak te zbiory danych, dobrych praktyk mogą gminy sobie pokazywać, żeby nie musiały sobie zazdrościć, a żeby dobrze z tego mogły wzajemnie korzystać. Ja, ja tak widzę ten hub samorządowy właśnie, jeżeli chodzi o cyfryzację. Dzisiaj najczęściej jak mówimy o zmianach w Smart City, to mówimy o dużych metropoliach. Pojawiają się jednostki samorządowe, które się chwalą, a to powołaliśmy takie centrum, albo to zbudowaliśmy taką jednostkę. No tylko że te małe, myślę sobie, i tak nie podołam, no bo przecież nie mam w budżecie dwudziestu, trzydziestu, pięćdziesięciu milionów, żeby to zrobić, więc z automatu rezygnuję. A tu nie chodzi o to, bo inwestycja w Smart City na poziomie kapitału społecznego to są też nieduże inwestycje czasami.
które mogą pozwolić, żeby obywatelom pokazywać, jakie jest powietrze, już o tym wspominałem dzisiaj w filmie. Przecież, żeby pokazywać obywatelom, jakie mają powietrze i czy na przykład w jakichś regionach gminy czy miasta nie jest gorsze, wystarczy zainstalowanie kilku sensorów, ich szybka opieka programistyczna i już miasto może dysponować danymi, które za zgodą mieszkańców przy anonimizacji danych, czyli w dobrym przetwarzaniu, mogą być im wysyłane. Jeżeli na przykład w mieście okaże się, że mamy gorszy współczynnik powietrza, no to mogą mieszkańcy dostawać i wiedzieć, czy dzisiaj warto z dzieciakami wychodzić na spacer. To nie są jakieś rzeczy, które opowiadam, są niemożliwe do stworzenia, tylko trzeba o tym mówić, mówić, bo skupiamy się w czasie na dużych systemach I C T, czyli wspomagających zarządzanie transportem. No i duże miasta sobie mogą to robić i później się chwalą, że na przykład ta, to, to zarządzanie transportem spowodowało, że się jedzie z punktu A do punktu B krócej, że jest większa dynamika, że ludzie mogą skorzystać z tego, że wiadomo, o której przyjść na przystanek, komunikacja się nie spóźnia. Świetnie. Ale przecież możemy te dane też łączyć w ramach na przykład struktur komunikacyjnych, tam gdzie przyjeżdżają, przyjeżdża kolej, która jest inaczej zarządzana niż przez strukturę gminy. Ale możemy dane dotyczące przejazdów kolejowych, tego jak wygląda później komunikacja transportowa z autobusami łączyć, żeby ludzie mieli większy dostęp do tych danych. A my, żebyśmy też mieli świadomość na przykład, ile jest spalanych, jak wygląda, jak, ile przerobiono paliwa i jak na przykład sprawdzić komunikację, żeby na przykład mniejsza była emisyjność. No to też wszystko można sobie wyobrazić. Ja do takich praktyk dobrych będę zachęcał.
Panie premierze, pytanie a propos podejścia w ogóle ministerstwa oraz narzędzi, no bo traktuję trochę organizacje, firmy jak N A S K, jak Instytut Łączności, jako te narzędzia. Również mamy programy w Polsce, które istnieją od dobrych paru lat, które też mają w swojej misji przekazywanie tych dobrych praktyk. Jest na przykład taki program P F L dla, dla, dla miast, który gdzieś dzieli tą wiedzę swoją między samorządami. Zresztą samorządy bardzo chętnie uczą się, przystępują do różnego typu programów. Patrząc w ogóle na taką strukturę tych projektów, tych, tych narzędzi, które ma ministerstwo, w świecie informatyki jest taki mądry, mądra definicja, która nazywa się Agile. Współpracujmy razem. Może pana pomysł, panie premierze, na to, żeby budować projekty, które jednak angażują samorządy, no bo zawsze takimi żyliśmy projektami, które były tworzone przez ministerstwo, były implementowane dla samorządów. Czy to nie jest ten czas, żebyśmy razem tworzyli jako samorząd, jako, jako Ministerstwo Cyfryzacji jednak duże projekty technologiczne, cyf-, takie cyfrowe w przestrzeni właśnie, bo o tym pan też mówił, przestrzeń ta państwowa i samorządowa, one jednak są nieodłączne, to są jak dwie połówki tego samego jabłka, nie?
Taki mamy plan, tak to mogę powiedzieć. Taki mamy plan, to znaczy długofalowo, długofalowo jestem przekonany, że samorząd musi w kooperacji z administracją rządową panować nad tym, jak się infrastruktura informatyczna w samorządzie będzie rozwijała. Krótkofalowo trzeba kształcić kadry, o tym też już wspominałem. Dzisiaj większość samorządów korzysta w jakiś sposób z e-usług. Już ponad dziewięćdziesiąt procent tych samorządów, można powiedzieć, jest włączone w tą mapę, że pomaga swoim mieszkańcom w sposób taki, który ułatwia im życie no, w prosty sposób, na przykład aplikacyjnie, ale niespełna dwadzieścia procent korzysta z internetu rzeczy, czyli łączy sensory, żeby i analitykę na to nakładać. Czyli różnica jest taka, że aplikacyjnie i usługowo dostępność w gminach jest na bardzo wysokim poziomie, ale już żeby korzystać z danych, przetwarzać wiedzę z sensorów, umiejętnie wykorzystywać internet rzeczy, mamy za niespełna jedną piątą samorządów w to włączone, czyli różnica jest olbrzymia i potencjał do tej zmiany jest olbrzymi. I miejscem dla Ministerstwa Cyfryzacji jest uświadamianie tego. To znaczy nie wystarczy, że swoim mieszkańcom udostępnisz usługi i powiesz, już jestem cyfrowy, bo mam na przykład możliwość korzystania z podglądu, kiedy mi śmieci odbierają. Ja nie twierdzę, że to jest mało, znaczy bardzo dobrze, że jest aplikacja, która daje szansę, że wiemy, kiedy śmieci ci odbierają, bo nie musisz chodzić papierowo, zastanawiać się, kiedy dostaniesz tę informację. Ale z drugiej strony warto by było na przykład zrobić infrastrukturę, która będzie mówiła, co się dzieje z tymi śmieciami dalej, ile gmina przetwarza, co się dzieje z nimi, jak gmina powinna wykorzystywać. To są oszczędności gminy, to są też wpływ na przykład na podatki dotyczące śmieci, dlatego że gmina zarządzająca lepiej tym obiegiem zamkniętym śmieci, całą tą gospodarką komunalną, mając świadomość, co się dzieje z jej obrotem śmieciami, może na przykład później lepiej wykorzystując te dane obniżyć kwoty za śmieci. No to też jest coś dla mieszkańca ważnego. I, i tak moim zdaniem trzeba uczyć samorządowców. Druga rzecz, to znaczy nie tylko udostępnianie usług, to znaczy, że więcej usług, ale też na przykład optymalizacja zarządzania dokumentacją w urzędzie. Na przykład chcemy rozwijać program E Z D R P, który jest narzędziem, elementem łatwiejszego zarządzania dokumentami w urzędzie po to, żeby przyspieszyć komunikację, po to, żeby na przykład urzędy mogły udostępniać łatwiej, dawać koncepcję na przykład, co się dzieje z twoim pismem, gdzie jest jakaś odpowiedź na nie, ale jednocześnie usprawniać swoją, swoją komunikację wewnętrzną. I to jest też zadanie państwa, to znaczy, żeby taki system rozwijać, żeby nie samorząd musiał sam sobie go kupować, gdzieś na rynku cyfrowo tym zabezpieczać, żeby kiedyś ktoś mu powiedział, ta firma już tego nie będzie narzędzia podnosiła w kompetencyjności, zamknie to narzędzie, nie ma żadnego helpdesku, dziękujemy bardzo, sam sobie radź. Chodzi o to, żeby było miejsce, które buduje aplikację rządową dostępną dla samorządów, które później usprawni obieg dokumentacji. Ale to poruszamy, panie Sebastianie, tak masę tych problemów, które dotyczą Smart City, że z jednej strony mówimy o tkance miejskiej, z drugiej o tych twardych rozwiązaniach, z trzeciej o software'ze. Chciałbym opowiedzieć to w prosty sposób, ale w prosty się nie da. Smart City to tak naprawdę wiele przestrzeni życiowych człowieka, od urzędowych aż po te codzienne.
No właśnie, przyznam się, że tak. I to jest też odwieczny problem całej definicji, bo możemy właśnie sięgać do takich rzeczy, które są stricte realizowane przez samorząd, ale one ciężko się realizują bez tego wsparcia rządowego. Wy-, wymiana, współpraca jest elementem kluczowym właśnie. Pan wspominał trochę, panie premierze, o tych hubach. Ja bardzo lubię to słowo. Widzę, że pan jakby ma już gdzieś zapisane huby technologiczne pod, pod kątem samorządów, bo ja rozpoznaję, zresztą pan też o tym przed chwilą wspominał, taki największy problem u nas w naszym kraju, nie wiem dlaczego, może historycznie, z taką próbą dzielenia się i wykorzystywania dobrych praktyk, gdzie w samorządzie jest to krytyczne. Czy mógłby pan trochę więcej o tych hubach technologicznych, bo jednak macie narzędzia, jest, uważam, niesamowicie świetny N A S K, jest Instytut Łączności, teraz mówimy o pięć G, samorządy nie rozumieją w ogóle pięć G ani benefitów. Czy może pan trochę to rozszerzyć, ten temat tych hubów technologicznych?
Chciałbym, żeby powstawały takie platformy wiedzy dla miast, które będą możliwe do wykorzystania dzięki temu, co robimy, ale też, żeby miasta mogły z tego sobie wzajemnie korzystać. Rzeczywiście my mamy nasze instytuty badawcze, N A S K, o którym Pan wspomniał, jest to instytut, który bez wątpienia wspomaga rozwój samorządowy na poziomie chociażby kompetencji w cyberbezpieczeństwie. Myślę, że często samorządy mogą zdawać sobie sprawę, że C S I R naskowy jest tym pierwszym miejscem, w którym się spotykają, jeżeli dzieje się coś niebezpiecznego, a z drugiej strony nabywa się wiele kompetencji dotyczących odpowiedzialności za to, jak operować systemami i tymi sprzętowymi, i tymi zasobami usługowymi, aplikacyjnymi czy oprogramowaniem. Więc robimy to. Na pewno takim elementem jest próba wdrożenia, omówienia, przygotowania krajowych polityk, które już są od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, żeby one były w szerszym koncepcie realizowane. Jest cały katalog tego, co w, w tych krajowych ramach polityk miejskich do dwa tysiące trzydziestego roku w ramach tej elementu cyfryzacji powinniśmy robić i chciałbym, żeby to się stało czymś, co będzie znane i lubiane przez samorządy. Ja będę jeździł na pewno po samorządach przez najbliższe też miesiące i wskazywał na to, jak w sposób odpowiedzialny się rozwijać, jak i do kogo się zgłosić, żeby można było te kompetencje nabywać i czym jest dzisiaj odpowiedzialny samorząd Smart City cztery zero, że nie trzeba mieć do tego wielkich pieniędzy, ale trzeba mieć do tego wielkie chęci.
To tak, panie premierze, nasza rozmowa niestety biegnie do końca. Nie chcę również pana już dłużej zatrzymywać. Panie premierze, ostatnie słowo dla tej części technologicznej, która śledzi nas cały czas, dla tej cyfrowej części, nie chcę powiedzieć nerdów, ale na pewno miłośników technologii w samorządach.
Bądźcie z nami wszędzie. Czasami będziemy zgłaszali się z pytaniami, jak rozwiązać problemy. Czasami sami będziemy pokazywali, jakie mamy pomysły. Czasami będziemy się mylili, czasami będziemy innowacyjni, czasami będziemy mieli też pytania, jak rozwiązywać problemy. Pamiętajcie, że w Ministerstwie Cyfryzacji nikt nie zjadł wszystkich rozumów. Pamiętajcie, że w instytutach badawczych, którymi zarządzamy, kierujemy, są ludzie, którzy też potrzebują wsparcia. Im więcej społeczności będzie w cyfrowym świecie chciało nam pomagać, im więcej będzie wspólnego zaangażowania, tym Polska szybciej się będzie rozwijała, a samorządy będą miały przekonanie, że jest jakiś opiekun, który to wszystko spina.
Panie premierze, panie ministrze cyfryzacji, panie doktorze, serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Jest to niestandardowe, uważam, że tak jakby sprawnie otrzymałem akceptację od całego biura pana, pana premiera. Dla mnie jest to bardzo ważne, ale również i dla osób, które w tym świecie tego inteligentnego miasta żyją od wielu lat. Także chapeau bas, dziękuję bardzo dla całego zespołu oraz dla pana premiera za krótki wywiad. I co, dziękuję serdecznie. Ja się z państwem żegnam. Uruchamia nas ostatni dżingiel. Pytania cały czas możecie państwo zadawać w naszym forum. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Hej!
Dzięki.